Styczeń 1895 rok. Wiosenne dzieje małego białego kwiatu, przezeń spisane i dedykowane czcigodnej Matce Agnieszce od Jezusa. Tobie, kochana Matko, która jesteś moją podwójną matką, Tobie właśnie powierzam dzieje mojej duszy. Kiedy poprosiłaś, bym je spisała, pomyślałam zrazu, że to mnie rozproszy, ponieważ będę zajmować się sobą. Lecz później Jezus dał mi odczuć, że sprawię Mu przyjemność, jeśli okażę Ci zwyczajne posłuszeństwo. Zresztą zajmę się tu tylko jednym. Zacznę śpiewać to, co winnam śpiewać wiecznie, miłosierdzie Pana. Zanim wzięłam pióro do ręki, uklękłam przed figurą Maryi, Królowej Nieba, która dowiodła nam tyle razy, że po macierzyńsku czuwa nad naszą rodziną, i błagałam ją, aby tak pokierowała moją ręką, aby każda linijka była jej miła. Następnie otwarłam świętą Ewangelię i wzrok mój padł na zdanie: Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, i ci do Niego przyszli. Oto tajemnica mojego powołania, całego mojego życia, a nade wszystko tajemnica upodobania, jakie Jezus ma dla mojej duszy. Nie wzywa tych, którzy są tego godni, lecz tych, których sam chce, lub jak mówi święty Paweł, Bóg lituje się nad tym, nad kim zechce, i miłosierdzie okazuje temu, nad kim chce się zmiłować. Nie zależy to więc od trudu tego, kto chce, ani kto się ubiega, ale od litującego się Boga. Długo się zastanawiałam, dlaczego dobry Bóg ma upodobania, dlaczego wszyscy nie otrzymują łask w tym samym stopniu. Ze zdziwieniem stwierdziłam, że szczodrze obdarzył niezwykłymi względami świętych, którzy wcześniej go obrazili, jak święty Paweł czy święty Augustyn. Co więcej, można powiedzieć, że ich przymusił do przyjęcia swych łask. Amen.